Także cześć, siemanko, dzisiaj Wam pokażę moją nową lutownicę firmy Ferm. To lutownica zakupiona w Actionie, w takim sklepie. Do lutownicy dostajemy podstawkę. Taką podstawkę, tutaj ma w środku metal. To jeżeli będzie gorący grot, to żeby nam się nic nie stopiło. Jest dość ciężka jest ta podstawka. Mamy też tu gąbkę. Gąbka niestety nie jest wyjmowana. Jest tu przyklejona. Całość jest skręcona na jakieś śruby. Lutownica bardzo fajnie tutaj wchodzi w podstawkę. Lutownica jest na baterię, zładowana poprzez mikro USB. Mamy tu również włącznik, diodę sygnalizującą o ładowaniu lub działaniu tej lutownicy. Mamy tutaj też diody, które oświetlają nam miejsce, gdzie lutujemy. Jest też grot. Grot jest przykręcany. Jest to bardzo nietypowe rozwiązanie, ponieważ na taką jakby żarówkę. Stare żarówki miały taki właśnie gwint. I grot będzie bardzo ciężko dostać. Nie widziałem czegoś takiego. Przynajmniej w stacjonarnych sklepach. W internecie też bardzo mało jest takich rzeczy. Oczywiście do zestawu również dochodzi cyna w postaci takiego zwoju i kabel do ładowania. Lutownica jeszcze nie była używana, jeszcze jej nie używałem, więc będziemy to testować, tą lutownicę. Tej cyny nie będę używał, ponieważ mam jeszcze swoje już używane, a więc to sobie na razie zachowam. Także, a więc będziemy się za chwilę zabierać do lutowania. Oczywiście całość się załącza tym przyciskiem. Standardowy lutownicy zazwyczaj się naciska, ale tu jest zabezpieczenie, że jeżeli nam gdzieś upadnie czy coś, żeby się sama nie załączyła. Trzeba przytrzymać ten guzik. To sprawdzałem i lutownica się grzeje. Po naciśnięciu się wyłącza. Grot się robi ciepły, więc w ten sposób już sprawdziłem już, że działa, bo jest ciepły. Szybko wyłączy. Szczęście nie zdąży się nagrzać i można to w łatwy sposób sprawdzić. Tu mamy właśnie te mikro USB. Jest one umiejscowione tak na górze. Lutownica tak się prezentuje w całości. W ten oto sposób.
Bardzo stabilnie stoi, bardzo łatwo wychodzi z tego, nie jest jakieś ciężkie. Żeby to wyjąć i włożyć. I na przykład po skończonej pracy od razu to można ją tu włożyć i bez problemu ona nam będzie w tym stała. A więc teraz przejdziemy do testów. Także będziemy tutaj odlutowywać kabelki. Kable te tutaj co są. Gdyż to jest lutownica bezprzewodowa do takich właśnie prostych zadań. Jak na przykład szybkie odlutowanie kabelków, czy je polutowanie. Więc ją załączmy, żeby się już grzała nam. Przytrzymujemy. Jak widać, fajnie nam się już grzała. Tutaj widać, że nam oświetla to ładnie miejsce lutowania. Sprawdźmy, czy już się nagrzała. O, już się topi cyna, więc to już ten moment. I ładnie nam się wszystko odlutowuje. Świeci nam zielona dioda, kiedy już się całość się już nagrzeje. Z tego co widzę, i po wyłączeniu wszystko się wyłącza. Teraz można ją odstawić, żeby się ochłodziła. I powiem, że bardzo świetnie sobie poradziła z tymi kabelkami. Bardzo szybko się rozgrzewa, z tego względu będę ją bardzo często używał. Ponieważ no taka stacja lutownicza zajmuje dużo miejsca na biurku na przykład. A gdy tego często nie robimy, więc taka lutownica się po prostu przydaje. Wystarczy ją postawić na przykład na biurku, jest mała, albo gdzieś schować i tylko gdy potrzebujemy, to po prostu wyjmujemy i od razu możemy lutować. Więc ogólnie stwierdzam, że taka lutownica to jest dobre rozwiązanie. Nie dla początkujących oczywiście, tylko dla takich, którzy już jakieś doświadczenie z lutowaniem mają. I to jako lutownica jakaś druga, czy coś w tym stylu. No ponieważ no to jest o małej mocy, ona nie ma zbyt dużej mocy. Ma mocy dokładnie, tu jest napisane 8 W i może się zagrzać do 450 stopni. Ale wiadomo, no takich zbyt wielkich rzeczy to tym się nie polutuje, ponieważ łatwo się może spalić ta grzałka, która jest w środku. W tym oto urządzeniu może się tu spalić. Na przykład gdy się lutuje jakieś bardzo grube kable, druty miedziane na przykład, no to taka lutownica już będzie miała o wiele cięższe zadania, więc takie rzeczy proponuję do jakichś takich szybkich rozlutowań, gdzie na przykład mam jakąś płytkę i potrzebuję na przykład jeden kabelek odlutować, tak jak w tym przypadku. No to nie będę wyciągał specjalnie tej dużej, jak taką na przykład małą mam. Więc tak mniej więcej to wyglądało.
Ogólnie to tą lutownicę bardzo polecam. Jak na razie się spisuje się dobrze. Tak właśnie fajny ma styl, fajnie wygląda. Tak bardzo nowocześnie. Nie jest to taka jakaś zwykła, prosta, tylko ma tutaj gumę, która umożliwia wygodne trzymanie i nie ślizga się na ręce. Mamy tutaj też gumowany guzik w pomarańczowym kolorze, żeby go było dobrze widać. No i to było na tyle. Cześć!